No i kurwa się rozłączyło. A nic tam. Będą dwa odcinki, znaczy <laughs> dwa odcinki. Dwie części, kurwa. Jakie to ma znaczenie? Żadnego tak naprawdę. No i tak. Co to ma droga? No i co? Temat się kurwa wykończył, widzę, momentalnie. Ile to było tam? Z 5 minut gadania? Nie chce mi się pieprzyć. Adel! Albo dobra, tędy idziemy, w dupie z tym. Chciałem coś przykombinować, ale chyba nie ma sensu. Nie, bo podejrzewam, że za chwilę do mnie zadzwoni Edyta, że już jest gotowa i już będę musiał tam podejść. A później po nią podjechać, także potrzebuję jakieś no 15 minut na pewno, żeby stąd się tam do niej dostać. A może nawet więcej. A gdzieś mi się kurwa słabo spaceruje. O, kopary jeżdżą. Nie wiem, co oni tu kombinują. Nie wiem, co oni tu kombinują. Ale coś kombinują. Ostatnio oglądam, znaczy ostatnio, no parę dni, 2 czy 3 dni oglądam takiego chłopaka na YouTubie. Jak to się nazywa, to nie pamiętam te jego filmy. Ale chłopak jeździ po ruskich. Już teraz, jak ta wojna wybuchła. I tam pokazuje ciekawe różne rzeczy związane z tym krajem. No, dzwoni.